Pan radny powiatowy Roman Wałach, ale też mieszkaniec Studziennej i prezes stowarzyszenia, które działa na rzecz tej dzielnicy. Jest właśnie asfaltowana ulica Źródlana, taka boczna, malutka uliczka, droga transportu rolnego w okolicy zaplecza wodociągów, przy ogródkach działkowych, która jest takim częstym skrótem dla zwłaszcza rowerzystów do Raciborza, do centrum miasta z dzielnicy. Państwa stowarzyszenie zabiegało o to. Proszę powiedzieć, z jakim efekt widać, ale dlaczego zdecydowaliście się Państwo, żeby prosić o asfalt na tej drodze?
Tak, szukaliśmy dogodnego przejazdu drogą rowerową do centrum miasta ze Studziennej. DK45 no nam troszkę tutaj przeszkadza, ponieważ też tutaj nie ma jakichś zapasów na szerokości. Ta droga nie jest na tyle szeroka, żeby można było tu wygospodarować. Stąd jazda była chodnikami lub niebezpieczna jazda wręcz samą drogą. I przemyśleliśmy taki skrót, który w momencie wyasfaltowania kawałka ulicy Tunelowej spowodował, że bardzo fajnie tutaj można dojechać ulicą Tunelową, właśnie później Źródlaną, do ulicy Polnej lub tutaj do ulicy Opawskiej, właśnie do tej ścieżki rowerowej, która tutaj funkcjonuje już od dłuższego czasu. Natomiast problem jest taki, że ta droga również jest traktowana jako taki wygodny skrót w momencie, jak są korki na tym skrzyżowaniu tutaj ze światłami na mycie. No i to powoduje, że ta droga jednak jest dosyć mocno rozjeżdżana. Stąd była propozycja, żeby tą drogę wyasfaltować. Pan prezydent potwierdził, że takie plany ma, że wyasfaltuje ją. A ostatnio jeszcze w rozmowach z panem prezydentem, tutaj mówię o spotkaniu z panem prezydentem Dominikiem Koniecznym, rozważaliśmy, w jaki sposób ograniczyć ten ruch właśnie samochodowy, bo albo będzie tak, że ta droga będzie miała naprawdę właściwą nośność i to będzie dedykowane niejako do ruchu samochodowego, albo ma być tylko drogą transportu rolnego i drogą rowerową, a wówczas warto by było przemyśleć, w jaki sposób ograniczyć ten ruch. Tam były różne pomysły, od zwykłego zakazu dla zakazu wjazdu, aż po ewentualnie jakąś szykanę, która uniemożliwiałaby przejazd. To drugie rozwiązanie byłoby skuteczniejsze, natomiast tam no, musimy pamiętać o tym, że ono wymagałoby ustalenia, uzgodnienia z tymi, którzy dojeżdżają tam do działek, do pól, więc no, na ten moment to jest tylko rozmowa, taki sygnał poszedł, a chcielibyśmy, żeby ta droga jednak była drogą, bezpieczną drogą rowerową.
Panie Romanie, jeszcze też dopytanie, bo spotykamy się przy okazji organizacji przez Oblicza Ziemi Raciborskiej konferencji dotyczącej innych rozwiązań na mycie, na skrzyżowaniu tym centralnym obok Orlenu i obok KFC w Raciborzu, a akurat Źródlana mogłaby być taką jakby obwodnicą DK45, bo ona łączy Studzienną z tutaj ulicą Opawską, a dodatkowo jest tam jeszcze jeden mały, krótki skrót przy wodociągach biegnący, dosyć wąski, ale też często wykorzystywany przez kierowców, żeby gdzieś uciekać przed tym korkiem. Więc pytanie, czy tutaj oblicza nie rozważyłyby przynajmniej jakiejś dyskusji na ten temat z władzami miasta, bo to są miejskie drogi typowo, aby zrobić je wszystkie w technologii asfaltowej.
No tutaj nie odpowiem wprost na to pytanie, bo muszę powiedzieć tak, że z jednej strony mamy studium, w którym pewne rozwiązania komunikacyjne istnieją dotyczące właśnie ruchu w kierunku od drogi DK45 w kierunku centrum miasta, omijając to skrzyżowanie. Natomiast one są na etapie studium, na razie tak się zatrzymały już wiele lat temu, już jeszcze za kadencji pana prezydenta Lenka. Myślę, że jedynie nad czym można by rozważać, to już nie ulica Źródlana, gdzie rzeczywiście są jeszcze domy, bo to trzeba by przejechać ulicą Tunelową. Ta droga jest jednak wąska i ja myślę, że ona nie powinna być dedykowana do takiego ruchu regularnego, ale ewentualnie ten kawałek drogi tutaj między DK45 a Źródlaną pomiędzy działkami a wodociągami rzeczywiście mógłby stanowić taki ciekawy objazd no, dla tych, którzy ewentualnie w momencie, kiedy istnieją korki. To trochę by tak, może był taki
Mój bypass.
prawoskręt, można powiedzieć.
Aha, tak.
Zamiast tego prawoskrętu byłaby ta droga wykorzystana, bo tylko te samochody, które jechałyby w kierunku centrum miasta, by wykorzystywały tą drogę.
No.
Być może to natężenie ruchu nie byłoby tam zbyt duże, a też może nie byłoby aż tak uciążliwe.
Okej, dobra, fajnie, bardzo dziękuję.